Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj taki energetyczny zastrzyk. Zrobimy sobie parę punktów, które dobrze robić rano, jak Wam brakuje energii. One też powodują, że ten przepływ energii w naszym ciele nie jest zaburzony. No to zaczynamy. To naprawdę wystarczy, słuchajcie, dane punkty minutę i poczujecie energię, tak jakbyście wypili dwie kawy. Zaczynamy od pierwszych punktów. To jest punkt na kanale żołądka. Jak go znaleźć? On jest na policzkach, jak się kończy nos, na wysokości źrenic. Najlepiej wziąć sobie wszystkie punkty, wszystkie chciałam powiedzieć, bo tam też są punkty, wszystkie palce razem i ostukujemy właśnie ten punkt żołądka. Ja te wszystkie punkty też opiszę. W ten sposób też się uziemiamy. Przy tym ostukiwaniu twarzy dobrze rozluźnić szczękę, czyli delikatnie otworzyć usta i ostukujemy. Można zamknąć oczy. Pamiętajcie, że róbcie dla siebie te rzeczy, tak, czy się ostukujecie, czy ćwiczycie, zawsze z czułością. I zawsze się koncentrujemy na tym. Czyli teraz się koncentrujemy właśnie na punkcie żołądka. Jeszcze trochę. Tak jak mówię, słuchajcie, bo zawsze mnie pytają, a ile powtórzeń? Sami musicie wyczuć. Jeżeli już czujecie na przykład, o, czuję, że tu już ta energia zaczyna przepływać, to starczy, po prostu. Druga para, to jest już, który pokazywałam, nerka 27, tam był żołądek 3. Jak mamy obojczyk, poniżej obojczyka w dołeczkach i teraz ten drugi punkt. Bardzo energetyczny. To są w sumie dwa punkty, bo są po obu stronach. I też starajcie się, znaczy powiem Wam tak, ja zawsze mówię, że każdy jest wyjątkowy i inny. I nie ma jednej recepty dla wszystkich. Na przykład ktoś, może tak, ja lubię w ten sposób, bo tutaj mamy bardzo dużo punktów, tam się zaczynają i kończą ważne kanały, ważne meridiany, ale można, słuchajcie, masować, tak? Można pięść i można pięścią. Sami poczujcie, co Wam najbardziej odpowiada. Czyli jeszcze tutaj chwila ta nerka 27.
Teraz na mostku, tu w dołeczku i tu fajnie sobie właśnie w ten sposób masować. Tak. To jest punkt, tam jest grasicy, czyli też wzmacniamy naszą odporność. Można na gołe ciało. Tak, ja tu się może nie będę rozpierać, <laughs> ale też jak czujecie. Zresztą jak dotkniecie ten punkt, on może być trochę tkliwy. Jeszcze chwilę. I ostatnia para punktów, bo tu był jeden, teraz będzie też para, to jest na kanale śledziony. Też bardzo ważny, wzmacniający, dający nam dużo energii, wzmacniający naszą odporność. Ważny też szczególnie dla kobiet, dla zdrowia piersi kobiet. Jak go znaleźć? Dajemy pod pachę rękę, tak? I tu, gdzie się kończy, gdzie macie ostatni palec, w linii tutaj środkowej, pod pachą. Ten punkt jest tkliwy. Też można go znaleźć, on jest na wysokości naszych sutków, po obu stronach. Zresztą dotknijcie, jak dotkniecie trochę niżej, nie czujecie. Ten punkt jest odczuwalny. I tu można sobie właśnie w ten sposób masować, czyli też wszystkie palce, też można stukać. Ja akurat ten punkt lubię właśnie rozmasować. Jak prowadzę zajęcia, wiem, że dużo kobiet mówi, że ma bardzo bolesny ten punkt, dlatego ważne jest, żeby sobie go rozmasować, bo on nie powinien boleć. On jest tkliwy, ale nie powinien być bolesny. Jak jesteśmy przy tym punkcie, to zawsze mówię, żeby energia była dobra, żeby nic się nie działo, jeżeli chodzi o nasze piersi, to kobiety bierzemy fiszbiny, wyciągamy z naszych biustonoszy, bo tymi fiszbinami robimy sobie tylko krzywdę. Tak. Bo one, wiecie, uciskają, nie dość, że nie ma przepływu limfy, ale też uciskają punkty, cały czas je stymulują, a taka stymulacja cały czas nie jest dobra. To jest, wiecie, co możemy sobie właśnie tak rano zrobić chwilę, ale nie cały czas je stymulować. Najważniejsze, żeby była równowaga. Wtedy jesteśmy zdrowi, jeżeli ta energia jest w równowadze. Ani za dużo, ani za mało. Kochani, czyli jeszcze raz, pamiętajcie, zaczynamy tu, tu, tu i tu. Proste, a naprawdę zobaczycie, jak się będziecie dobrze czuli, bo cała energia będzie pięknie sobie przepływała. Życzę Wam cudownego dnia, no i do zobaczenia.